Inflacja, deflacja i stagflacja, czyli nasi ekonomiczni jeźdźcy apokalipsy. Hej, cześć, z tej strony Miłosz FinanceFlow i dzisiaj pomyślałem, że przygotuję dla Ciebie trochę bardziej edukacyjny yy, odcinek. Myślę, że takie tematy właśnie jak inflacja, deflacja, stagflacja są bardzo ważnymi tematami, że warto o tym rozmawiać, że warto po prostu widzieć to, co się dzieje i, i własnoręcznie, nazwijmy to, analizować te bieżące wydarzenia. Także opowiem Ci pokrótce o każdym z tych trzech zjawisk w gospodarce. Oczywiście mały blok, blok reklamowy. Zachęcam Cię do dołączenia do naszej społeczności mailingowej, gdzie przygotowuję właśnie takie materiały edukacyjne, analizy spółek, podsumowania tygodnia na rynkach finansowych. Co tydzień subskrybujesz, dostajesz mm, co tydzień dużego, potężnego maila z rozkminkami, takie właśnie jak ta. Ale dobra, nie przedłużajmy, lecimy. Na pierwszy ogień leci oczywiście nasza ukochana inflacja, jako że o niej jest głośno. Myślę, że jest niesamowicie ważne zrozumienie, czym właściwie to zjawisko jest, bo sama definicja inflacji myślę, że należy do najbardziej manipulowanych w świecie takich szeroko pojętych finansów, no bo spójrz na to tak, że przez długi czas inflacja określana była jako samo zwiększenie ilości waluty danej w obiegu, ale no po drugiej wojnie światowej to wszystko się zmieniło, też przez propagandę, która była uprawiana przez przekupione środowiska akademickie. Oczywiście nie mówię, że, że tego zjawiska nie ma też teraz. Bo właśnie ta pierwotna i prawdziwa definicja bezpo-, w bezpośredni sposób łączyła sam dodruk ze zjawiskiem wzrostu cen, tak? A teraz narracja jest skupiona wyłącznie właściwie na samym efekcie, czyli tych wyższych cenach, pomijając w ogóle samo zjawisko dodruku, tak? Czyli mówimy o, o, samej, o samym efekcie, o, o, samych, o samym rezultacie, a nie mówimy o przyczynie. No i żeby tak właśnie nie pogubić się w tym wszystkim, myślę, że warto zdawać sobie sprawę zarówno z tej starej, prawdziwej definicji, no jak i obecnej, sztucznie, sztucznie wykreowanej e, narracji przez właśnie środowiska akademickie czy wszelkie maści media. I jak już wspomniałem, w przeszłości inflację definiowano jako, przy, jako przyrost ilości waluty w obiegu, ale w dwa tysiące szóstym roku Stany Zjednoczone zaprzestały publikowania wielkości bazy M trzy, która bardzo dobrze oddawała to, jak dużo tej waluty w obiegu mamy, jak, jak duży jest dodruk i tym podobne, a co za tym idzie, dobrze oddawała też wysokość inflacji, od której wielkości odejmowano około dwóch procent, żeby uwzględnić tak zwany wzrost produktywności. A obecnie podawana oficjalna inflacja w U S A no nijak ma się do rzeczywistości, co też sugerują niektóre wypowiedzi przedstawicieli Fedu, czyli Rezerwy Federalnej Stanów Zjednoczonych. No właśnie, no i żeby oszacować tą rzeczywistą inflację, oprócz powszechnie używanego wskaźnika C P I, czyli Consumer Price Index, czyli Indeks cen konsumenckich, tak to można przetłumaczyć. Warto też uwzględnić w jakichś swoich takich rozważaniach czy też obliczeniach bardziej, alternat-, bardziej alternatywne miary, które to jest, to jest akurat bardziej, bardziej rozwinięty temat, ale myślę, że zawsze trzeba brać poprawkę, że oficjalna inflacja, ta C P I, jest jednak lekko przekłamana, łatwo dość jest nią manipulować, szczególnie, że ona jest liczona na, na przykładzie danego koszyka produktów, a jak wiadomo, u każdego ten koszyk produktów, który kupujemy, wygląda inaczej, więc nie jest to zbyt miarodajne. I poza skalą kreowania waluty na inflację wpływ ma też tempo cyrkulacji pieniądza, czyli im szybciej ten pieniądz krąży w gospodarce, tym silniej, tym silniej reagują ceny. I może, może to tempo wzrosnąć w dwóch przypadkach, czyli wtedy, kiedy, to jest, nazwijmy to sytuacja A, sytuacja, w której gospodarka radzi sobie bardzo dobrze, a co za tym idzie, no ludzie nie boją się o swoją pracę, o swoje posady i też bez obaw wydają pieniądze, które zarabiają na tych etatach, przez co właśnie kapitał szybko krąży w gospodarce. No i mamy sytuację B, kiedy pojawia się, kiedy pojawiają się obawy właśnie o spadek wartości tej waluty, tak jak na przykład teraz, kiedy mamy wysoką inflację, ostatni odczyt, od-, odczyt oficjalny wynosił niecałe osiem procent, a co za tym idzie, ludzie starają się jej po prostu pozbyć jak najszybciej, póki wciąż ma ona wartość. Czyli mamy sytuację, w której, nie wiem, słyszymy od znajomych na przykład, ja, ja dość często to słyszę, że stwierdzili, że okej, robią jakieś duże zakupy, do których się zabierali już od dłuższego czasu, no bo skoro te pieniądze i tak tracą na wartości, to, to je kupią. Czy to jest dobre podejście? No moim zdaniem nie do końca, no bo tak naprawdę, no tak mamy, nie wiem, sto złotych na zakupy, tak? I wydamy te sto złotych teraz, no to tracimy sto złotych, a w momencie, w którym mm, powiedzmy zostawiamy je w tej przysłowiowej skarpecie pod materacem, no to wtedy tracimy te powiedzmy dziesięć procent w skali roku, tak? Także tutaj mamy ze stu złotych robi nam się dziewięćdziesiąt, a w momencie, kiedy to wydamy, mamy yy, zero. Ale no oczywiście trzeba też uwzględnić to, że, że oczywiście produkty nabywamy i tak dalej, no jednak to są zazwyczaj pasywa, a myślę, że warto jednak te środki, szczególnie właśnie teraz, kierować bardziej w stronę aktywów, tak? Czyli inwestycji na, no właśnie na rynkach finansowych, tam nie wiem, akcje, obligacje, czy, czy, czy metale szlachetne, o których też nagrywałem, jak inwestować małe kwoty. E, tutaj gdzieś się pojawi karta, która Cię tam e, przekieruje. I dobra, lecimy dalej do deflacji.
I dzisiejszy numer dwa, czyli deflacja. I tak jak właściwie w przypadku inflacji mieliśmy, mamy tutaj pewną rozbieżność, jeżeli chodzi o definicję, no bo wcześniej generalnie deflację definiowano jako spadek ilości waluty w obiegu. Przy czym teraz łączy się ją tylko i, i wyłącznie ze spadkiem cen. I oprócz skali do druku na deflację ma, ma też wpływ właśnie tempo cyrkulacji pieniądza, o którym mówiłem wcześniej. I też możemy wyróżnić, wyróżnić tutaj dwa przypadki, kiedy jak się zachowuje to tempo cyrkulacji pieniądza, jeżeli chodzi o deflację. No i tutaj mamy mm, numer jeden. Naturalna deflacja, która wynika z samego wzrostu produktywności. Czyli mamy jakiś postęp technologiczny, mamy jakieś duże technologie, to jest oczywiście proces długofalowy, dzięki czemu dane produkty czy, czy dany produkt jest tworzony po niższym koszcie, przez co płaci się za niego mniej. Czyli mamy tutaj właśnie spadek, spadek cen, ok, wszystko fajnie. Ale jest jeszcze drugi wariant, czyli deflacja, która wynika z kryzysu. No i to się właśnie odnosi trochę do tego, o czym mówiłem wcześniej, czyli kiedy społeczeństwo ogranicza te zakupy, bo, bo właśnie czegoś się obawiają, boją się o swoje pieniądze, o pracę, no to wtedy właśnie przedsiębiorcy, którzy te produkty sprzedają, muszą swoje ceny obniżać. No a też jeżeli chodzi o taką naturalną deflację, myślę, że bardzo ważne jest to, że jest ona bardzo często taka demonizowana, że to jest po prostu najgorsze, co może być i, i tak dalej. A i, i właśnie jest sztucznie wytworzona taka narracja, według której spadek cen jest niebezpieczny, bo wtedy konsumenci odkładają zakupy w czasie, a co za tym idzie, spada tempo rozwoju mm, gospodarczego. No i moim zdaniem no nie jest to prawdziwe podejście, bo tak jak na przykład, myślę, że fajnym przykładem jest tutaj, są, są tutaj wszelkiego rodzaju urządzenia elektroniczne, czyli, czyli telefony, laptopy, komputery i tym podobne, których ceny spadają w szybkim tempie. No i, ale i, i tutaj prawdziwy powód tej, tej narracji jest inny, bo deflacja jest wrogiem tego systemu monetarnego, który jest oparty na długu. Czyli gdybyśmy teraz mieli inflację, e, przepraszam, deflację, e, poziom zadłużenia bardzo szybko stałby się nie do utrzymania, a co za tym idzie, mielibyśmy upadek tego systemu, e, a co za tym idzie pewnie powrót standardu złota. A w otoczeniu takim inflacyjnym, o tym też mówiłem w filmie, o filmie Inflacja nie jest przejściowa, że w sytuacji inflacji to zadłużenie jest dewaluowane i udaje się utrzymać kontrolę nad tym systemem. Czyli trochę tutaj rozwijmy to. Kiedy mamy deflację, sto złotych, które pożyczyliśmy dwa lata temu, jest teraz warte przykładowo sto dziesięć złotych, I my musimy oddać rzeczywiście sto dziesięć złotych, a kiedy mamy inflację i powiedzmy, że ten dług się dewaluuje, no to powiedzmy, że ta, że ta stówka jest teraz warta dziewięćdziesiąt złotych, więc rzeczywiście oddajemy dziewięćdziesiąt złotych, a nie sto. Także tak na dobrą sprawę zarobiliśmy na tym długu e, tak na czysto e, dziesięć złotych. I do tego właśnie mm, dąży teraz narracja, żeby demonizować tą deflację, e, popierając, nazwijmy to, e, inflację i uspokajając opinię publiczną, kiedy no, nie jest to dobre zjawisko, szczególnie dla na przykład klasy średniej, dla ludzi, którzy mają oszczędności, no tak naprawdę dla każdego innego, tylko nie dla rządu. I przejdźmy teraz do dzisiejszej trójki, czyli stagflacji. I zauważ, że czy, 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 czy mówiłem o inflacji, czy o deflacji, nie mówiłem tutaj konkretnie o samym zachowaniu gospodarki. Jednak stagflacja, to już tutaj mamy połączenie z stagnacji gospodarczej i wysokiej inflacji, tak? Czyli mamy połączenie dwóch słów, dwóch, dwóch słów. Stagnacja i inflacja. No i myślę, że najlepszym przykładem, myślę, że też najbardziej znanym są lata siedemdziesiąte w U S A, bo na początku właśnie tej dekady prezy-, ówczesny prezydent Nixon, Richard Nixon, zerwał połączenie między dolar, dolarem i złotem, a co za tym idzie, osłabił właśnie tą amerykańską walutę. I jednocześnie ze względu na embarga, które były wprowadzane przez kraje arabskie, bardzo mocno wzrosła cena ropy. I co za tym idzie, firmy, które, które operowały z tą ropą, musiały podnosić swoje ceny, jednocześnie ograniczając produkcję. To oczywiście wynikało z tego, że brakowało im tego głównego surowca transportowego, tak, czyli tej ropy. A obecnie w dobie najpopularniejszej choroby świata od jakiegoś czasu i obostrzeń, które teoretycznie z nich wynikają, mamy do czynienia z bardzo podobną sytuacją, czyli ceny rosną ze względu na zwiększanie podaży tej waluty, tak, to ten dodruk, i politykę tak zwanego rozdawnictwa, czyli kiedy mamy te wszystkie dodatki, bony i tak dalej. Ale jednocześnie ma-, zmniejszają się możliwości produkcyjne, jako że brakuje surowców i mamy zerwane łańcuchy dostaw. I efekt jest taki, że ta inflacja rośnie, to widzimy teraz, przy właśnie bardzo ograniczonym wzroście P K B. I to właściwie można zauważyć w dużej części współczesnych gospodarek. I stagflacja oczywiście też utrudnia działalność przedsiębiorcom, ale też wprowadza w błąd inwestorów, bo przykładowo w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa nominalna wartość indeksu Dow Jones, który jest jednym z najbardziej znanych indeksów, pozostawała na bardzo podobnym poziomie. I mogłoby się zdawać, że właśnie staliśmy w miejscu, ale uwzględniając inflację, okazuje się, że realny spadek wyniósł aż siedemdziesiąt pięć procent, czyli mamy tutaj wszystko, wszystko stoi, wszystko może idzie lekko do góry i tak dalej, ale trzeba rozróżnić to, czy to rośnie tylko nominalnie, czy, czy to tylko te cyferki rosną, czy, czy ta rzeczywista wartość rzeczywiście z-, faktycznie za tym idzie.
Bo w momencie, w którym mm, myślę, że bardzo dobrym przykładem też tego, jak akurat inflacja i generalnie kłopoty gospodarcze mogą wydawać, mogą sprawiać wrażenie, że inwestycje w danym kraju są opłacalne, jest główny indeks Argentyny, która no, nie radzi sobie zbyt dobrze gospodarczo właściwie od, od bardzo długiego czasu. Ale tak jak, tak jak na to spojrzymy, jak na przykład ten indeks giełdy argentyńskiej się zachowuje, no to on cały czas do nowego A T H, do nowych tych maksimów dochodzi, on ciągle fajnie rośnie w czasie. No tylko no właśnie, tylko że tam jest bardzo długa już, bardzo długo już jest tam bardzo wysoka inflacja, czyli nominalnie nam to rośnie, te cyferki idą do góry, ale tak naprawdę to jest to warte coraz mniej. I tak samo było, tak samo zdarzało się na przykład w krajach afrykańskich, kiedy waluta bardzo mocno spadała, a okazało się, że po uwzględnieniu inflacji, mimo to, że, że indeksy kręciły naprawdę jakieś chore sumy, no to tak naprawdę rzeczywiście w ujęciu na przykład dolarowym ten indeks stracił przykładowo dziewięćdziesiąt procent wartości. Więc myślę, że warto mieć otwarty umysł, patrz na to, co się dzieje wokół Ciebie. Mam nadzieję, że trochę rzuciłem na to światła, bo myślę, że nie tylko wystarczy znać te suche definicje tych, tych zjawisk, ale myślę, że niesamowicie ważne jest też to, jak interpretujemy niektóre mm, informacje, które nam się usiłuje trochę, trochę wciskać, te wszystkie wypowiedzi ekspertów czy różnych innych dziennikarzy. Myślę, że warto to wszystko samodzielnie po prostu filtrować i według własnego uznania to wszystko traktować, kształcić się i tym podobne. Mam nadzieję, że trochę w tym Ci pomogłem. Także subskrybuj, zostaw lajka, na pewno jeszcze trochę edukacji, trochę możliwości inwestycyjnych, trochę komentarzy moich się pojawi na tym kanale. I dziękuję Ci bardzo za uwagę i do następnego. Cześć.